Tajlandia. Sama nazwa przywodzi na myśl obrazy, białe, piaszczyste plaże, turkusową wodę, starożytne świątynie. To miejsce, które od razu kojarzy się z rajem na ziemi, gdzie każdy zakątek wydaje się być wyjęty z pocztówki. Ale to tylko jedna strona medalu. Ale Tajlandia to kraj sprzeczności. Tętniący życiem chaos zderza się z pogodną duchowością. W sercu Bangkoku, gdzie ulice tętnią życiem, można znaleźć oazy spokoju w postaci świątyń, gdzie mnisi medytują w ciszy. To miejsce, gdzie nowoczesność i tradycja współistnieją w harmonii, tworząc unikalny krajobraz kulturowy. Nowoczesność styka się z wielowiekowymi tradycjami. Wysokie drapacze chmur i nowoczesne centra handlowe sąsiadują z tradycyjnymi wioskami, gdzie życie toczy się w rytmie, który nie zmienił się od wieków. To kontrast, który zaskakuje i fascynuje. To miejsce, gdzie w jednej chwili możesz odnaleźć spokój i oświecenie, a w następnej dać się porwać wirze hedonizmu. Tajlandia oferuje zarówno luksusowe spa, gdzie można zrelaksować ciało i umysł, jak i tętniące życiem kluby nocne, gdzie zabawa trwa do białego rana. To kraj, który potrafi zaspokoić każdą potrzebę i pragnienie. To kraj, który zburzy twoje wyobrażenia, przetestuje twoje granice i na zawsze cię zmieni. Piękno Tajlandii jest niezaprzeczalne. Od majestatycznych gór na północy, przez bujne dżungle, aż po malownicze wybrzeża, każdy zakątek tego kraju ma coś wyjątkowego do zaoferowania. To miejsce, które inspiruje i zachwyca. Od strzelistych wapiennych klifów Krabi po szmaragdowe pola ryżowe na północy, krajobraz zapiera dech w piersiach. Każdy region Tajlandii ma swoje unikalne piękno, które przyciąga turystów z całego świata. To kraj, który potrafi oczarować swoją różnorodnością i bogactwem naturalnym. Ale pod tą idylliczną powierzchnią kryje się złożony gobelin historii, kultury i problemów społecznych. Tajlandia to kraj o bogatej przeszłości, pełen starożytnych ruin i zabytków, które przypominają o dawnych czasach. Jednocześnie współczesne problemy społeczne i polityczne są widoczne na każdym kroku, od graffiti na murach po protesty na ulicach. To nie jest miejsce dla osób o słabych nerwach. Tajlandia to kraj, który wymaga odwagi i otwartości na nowe doświadczenia. Od intensywnych walk Muay Thai, które są esencją tajskiej kultury, po zatłoczone ulice Bangkoku, gdzie życie toczy się w zawrotnym tempie, każdy dzień przynosi nowe wyzwania i emocje. Tajlandia wymaga twojej uwagi, szacunku i chęci zmierzenia się z jej złożonością.
To kraj, który nagradza tych, którzy są gotowi zanurzyć się w jego kulturze i tradycjach. Spotkania z lokalnymi mieszkańcami, uczestnictwo w medytacjach w świątyniach to doświadczenia, które pozwalają lepiej zrozumieć duszę tego niezwykłego miejsca. Nie chodzi o sterylne pułapki turystyczne, ale o zanurzenie się w surowej, niefiltrowanej esencji kraju, zmagającego się z własnymi sprzecznościami. Tajlandia to miejsce, które trzeba odkrywać na własną rękę, z dala od utartych szlaków turystycznych. To kraj, który oferuje autentyczne doświadczenia, które pozostają w pamięci na długo. Zapakuj więc walizki, zostaw uprzedzenia w domu i przygotuj się na podróż, która zabierze cię poza pocztówkowe widoki, w samo serce narodu walczącego z własnymi pragnieniami i sprzecznościami. To podróż, która zmieni twoje spojrzenie na świat i pozwoli ci odkryć nowe aspekty samego siebie. Oto Tajlandia w całej swojej surowej, wspaniałej i niezapomnianej rzeczywistości. To kraj, który zachwyca, inspiruje i zmusza do refleksji. Tajlandia to miejsce, które na zawsze pozostanie w twoim sercu. Bangkok, miasto pulsujące energią jak żadne inne. To miasto, które nigdy nie zasypia, gdzie każdy zakątek tętni życiem przez całą dobę. Gdy słońce chowa się za horyzontem, Bangkok pokazuje swoje drugie oblicze. Miasto przechodzi metamorfozę, a jego ulice zaczynają pulsować nową, nocną energią. Neony ożywają, rzucając elektryczny blask na ulice miasta. Każdy zakątek jest oświetlony kolorowymi światłami, które tworzą niepowtarzalną atmosferę. W powietrzu unosi się frenetyczna energia, symfonia trąbiących tuk-tuków, skwierczącego jedzenia ulicznego i zaraźliwych rytmów muzyki na żywo. To miejsce, gdzie każdy zmysł jest pobudzany. Zapuść się w serce nocnego życia Bangkoku, a znajdziesz się w świecie przeciążenia zmysłów. Tętniące życiem nocne targi, pełne kolorów i dźwięków, oferują niezapomniane wrażenia. Znane dzielnice czerwonych latarni, Soi Cowboy i Patpong oferują wgląd w bardziej pikantną stronę miasta, gdzie życie nocne nabiera zupełnie innego wymiaru, podczas gdy ekskluzywne bary na dachach zapewniają panoramiczne widoki na lśniący krajobraz miejski. To idealne miejsca, by podziwiać miasto z góry z drinkiem w ręku. Ale poza hedonizmem, w nocnym życiu Bangkoku kryje się surowa autentyczność. Uliczni muzycy, lokalne sceny nocne, to wszystko tworzy niepowtarzalny klimat. To miejsce, gdzie bariery społeczne zdają się rozpływać, gdzie miejscowi i obcokrajowcy spotykają się, by jeść, pić i rozkoszować się odurzającą energią miasta.
Wspólne posiłki i rozmowy tworzą wyjątkową atmosferę. Zatrać się w labiryncie uliczek Chinatown, gdzie w powietrzu unosi się aromat egzotycznych przypraw. To miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością. Chwyć piwo Singha w ulicznym straganie i wymieszaj się z lokalną społecznością. To doskonały sposób, by poczuć prawdziwy smak Bangkoku. Bangkok po zmroku to atak na zmysły, odurzająca mieszanka przyjemności i chaosu, która zapiera dech w piersiach. To miasto, które nigdy nie przestaje zaskakiwać, oferując niezliczone możliwości odkrywania i doświadczania. Rzut beretem od Bangkoku leży Pattaya, miasto, które nosi swoją reputację hedonistycznej stolicy jak order. To miejsce, gdzie każdy zakątek tętni życiem, a ulice są pełne turystów szukających przygód i niezapomnianych wrażeń. Niegdyś senna wioska rybacka, Pattaya przekształciła się w rozległą metropolię, znaną z hałaśliwego życia nocnego, barów gogo i atmosfery wszystko wolno. Przemiana ta była szybka i spektakularna, przyciągając ludzi z całego świata, którzy pragną doświadczyć jej unikalnego uroku. Walking Street, niesławna dzielnica czerwonych latarni Pattayi, to spektakl niepodobny do żadnego innego. Każdej nocy ulica ta zamienia się w tętniące życiem centrum rozrywki, gdzie neonowe światła i głośna muzyka tworzą hipnotyzującą atmosferę. Kalejdoskop neonów, ogłuszająca muzyka i skąpo ubrane tancerki to miejsce, gdzie zrzuca się zahamowania i wszystko wydaje się możliwe. To tutaj ludzie przychodzą, aby zapomnieć o codziennych troskach i zanurzyć się w świecie niekończącej się zabawy. Ale pod powierzchnią Pattaya to miasto sprzeczności. Z jednej strony jest to miejsce pełne hedonistycznych przyjemności, z drugiej zaś miasto, które stara się zachować swoją tradycyjną kulturę i wartości. To miejsce, gdzie rodziny mogą cieszyć się parkami wodnymi i pokazami kabaretowymi, a dzieci bawić się w tematycznych parkach rozrywki. Pattaya oferuje coś dla każdego, niezależnie od wieku i zainteresowań. Podczas gdy zaledwie rzut kamieniem kwitnie bardziej mroczna strona turystyki. W cieniu neonów i głośnej muzyki kryją się historie, które nie zawsze są opowiadane, a kontrasty między światłem a ciemnością są tu bardziej wyraźne niż gdziekolwiek indziej. Pattaya nie jest dla ludzi o wrażliwych duszach. To miasto, które testuje granice i wyzwania, oferując doświadczenia, które mogą być zarówno ekscytujące, jak i przytłaczające. Dla niektórych to miejsce, gdzie można odnaleźć wolność, dla innych to labirynt pokus i niebezpieczeństw. To miasto, które akceptuje swoją reputację, miejsce, gdzie zacierają się granice między fantazją a rzeczywistością.
W Pattayi rzeczywistość często miesza się z iluzją, tworząc unikalne doświadczenie, które trudno znaleźć gdzie indziej. Niezależnie od tego, czy szukasz hedonistycznych przyjemności, czy po prostu chcesz zajrzeć w bardziej kontrowersyjną stronę Tajlandii, Pattaya to doświadczenie, które pozostanie z tobą na długo po wyjeździe. To miasto, które nieustannie się zmienia, oferując nowe przygody i wyzwania dla tych, którzy odważą się je odkryć. Ucieknij od miejskiej dżungli i wyrusz w rejs na legendarne tajskie wyspy, gdzie turkusowe wody obmywają dziewicze brzegi, a króluje beztroska. Od rajskiego Koh Phi Phi dla backpackerów po luksusowe kurorty Koh Samui, każdy znajdzie tu swój wymarzony kawałek raju. Ale te wyspy to coś więcej niż tylko piękne plaże. To miejsca, gdzie czas zdaje się zwalniać, gdzie stresy dnia codziennego rozpływają się pod ciepłym, tropikalnym słońcem. Łatwo zatracić się w rytmie życia na wyspie, spędzając dni na pływaniu, nurkowaniu i sączeniu koktajli, gdy słońce zachodzi za horyzontem. A potem są imprezy. Tajskie wyspy słyną z legendarnych imprez Full Moon Party, gdzie tysiące bawiących się gromadzi się na plaży, by tańczyć pod gwiazdami do świtu. Napędzane wiadrami taniego alkoholu i poczuciem nieskrępowanej wolności, te imprezy są rytuałem przejścia dla backpackerów i imprezowiczów z całego świata. Nie sposób mówić o Tajlandii, nie poruszając tematu tabu turystyki seksualnej. Ten wielomiliardowy przemysł rzuca długi cień na kraj, wykorzystując wrażliwe grupy społeczne i napędzając złożoną sieć problemów społecznych i ekonomicznych. Rzeczywistość turystyki seksualnej jest daleka od romantycznych fantazji, często przedstawianych w popkulturze. Za neonami i uwodzicielskimi uśmiechami kryją się historie ubóstwa, wyzysku i przemocy. Kobiety i dzieci są przemycane z sąsiednich krajów, zmuszane do prostytucji, by zaspokoić popyt globalnej klienteli. Rząd Tajlandii podjął kroki w celu zwalczania handlu ludźmi i wykorzystywania dzieci, ale problem nadal istnieje. To złożona kwestia, głęboko zakorzeniona w ubóstwie, nierówności płci i korupcji. Jako turysta niezwykle ważne jest, aby być świadomym realiów tego przemysłu i unikać przyczyniania się do jego rozwoju.